Po wypadzie z Brukseli witajcie w Tilburgu. Co masz? Marek? Marek! Co wpadło? Co wpadło?
Wyje niby te pacidła jak wyglądają takie obręcze, nie?
No. Tam ryje Marek. Rafik tu. Wpadliśmy do Tilburga, do parku. Mam teraz sygnał pierwszy. I chciałbym, żebyśmy zobaczyli razem, co to jest, ponieważ biło, dobrze biło. Dobrze biło, ładnie biło. A czymże to jest? Zobaczymy razem, czymże to jest. Podkładeczka. Jakaś takaś. Ale fajnie biła, także już było ciekawie. Pozdrawiam. No i konkurs na pierwszą monetkę chyba wygrałem ja. Jest 10 cencików julianowe. Tak oto się prezentuje. No, pozdrawiamy. 80 rok. Oj, się namęczyłem, się namęczyłem tam w tej dziurze, tam pod tymi korzeniami, żeby wydziubać monetę. O! I to nie będzie pięciocentówka, to będzie starsza moneta. Ty, to będzie starsza moneta, nie pięciocentówka. No, miedzianka, bo ją dziubnąłem, wiesz, przy skubaniu. Patrz. Czekajcie, trochę o kolanko. Tak delikatnie, chociaż nie wziąłem wody ze sobą. Zobacz, to będzie starsza moneta.
No.
No.
Na pewno.
To będzie jakaś starsza moneta, także jest pięknie. Marek się tam chowa za pięknym starym drzewem, a ja dosłownie kawałek dalej. Trzecia monetka w przeciągu, nie wiem, 20 minut. Piąteczka julianowa. Jest moneta, jest moneta, krągłości cieszą najbardziej. Lecimy dalej. I pędzę do Marka, tyle co ja wykopałem monetkę. Marek za drzewem też kopał rył. Co tam, Marek, wpadło? O, Kula muszkietowa.
Kuleczka.
Piękny park, nie? Kurde, w Tilburgu. I park już daje. Co my są? 20 minut?
Nawet nie.
I jest jakieś coś. I jest kuleczka. A ja trzy monetki. Trzy monetki, lecimy. Mam teraz jakiś sygnał w bryłce. Gdzieś tu. Nie wiem jeszcze gdzie. Spróbujemy rozpakować. O, wypadł już. Spróbujemy rozpakować razem. O, widzicie? Ja już widzę monetkę. Kolejną monetkę mam. Kolejną monetkę mam. O, tu ona jest.
Super. Naprawdę świetnie pokopać jest po zwiedzaniu muzeum, po zwiedzaniu, kurczę, różnych innych rzeczy. Znowu to będzie 5-centóweczka Julianowa. Jasne, że tak. I rok pozdrawiamy zacny. Już mówimy. No, Krzysiu Lony, pozdrowionka dla Ciebie. Także Holandia Cię pozdrawia. Wpada mi następna krągłość i to będzie starsza krągłość również. Jak doczyszczę, to się załączę i pokażę. Dajcie mi, kurczę, kilka sekund, kilkanaście i pokazuję. No niestety, niestety stan nie jest jakaś igła idealna, ale to jest ta stara moneta, już zapomniałem, bo ja się na tych holenderskich do końca nie znam, a po prostu zapomniałem. No skup, że telefonku. O, widzicie? Stara, dla mnie piękna moneta holenderska. Duidek, czy tam te inne jakieś. No wejże skup, no proszę bardzo. Ten tył wygląda nie do końca pięknie, ale widać tutaj ten herb, chciałby się nanieść. Może jak trochę się odmoczy, może będzie lepiej widać. No a tu są te trzy takie herby, czy nawet cztery. Także jest fajnie, jest zarąbiście. No kochaniutcy, pomału czapki z głów, bo ledwo my tu wpadli. I naprawdę sobie kopię. Ja przynajmniej sobie kopię niesamowicie, nie wiem jak Marek, bo kawałek odszedł. Mam kolejną monetę. Przed chwilą wykopałem 500 Juliana. Nie chciałem wam zawracać głowy, a mam jakąś kolejną starą monetę, czyli trzecią starą stąd. Jest grubiutka. Spróbuję ją doczyścić. Jeżeli będzie cokolwiek na niej widać, zaraz pokażę. Idę na konsultację z Markiem, ponieważ tu by chciała być jakaś twarz, jakaś facjata. Tak jak mówię, moneta jest gruba. Kto wie, czy nie udało mi się drapsnąć jakiegoś Rzymka z parku, ale no w tym momencie nic na nim nie widać więcej. Także co, pozdrawiam. No popatrzcie, teraz niedaleko tej monety wpadło mi takie brązidło. Takie brązidło, grube, jak jakiś koralik normalnie. Co tam strzelają, czy co? Ale naprawdę, kurczę bele, też fajnie biło, elegancko. Tak wygląda. Grubiutkie, fajne.
No nic, lecimy dalej. Jest kolejna krągłość wyszarpana przy pomocy digerka z korzeni. Wcześniej wpadło 5 guldeników, tak jak widzieliście. Teraz wpada 25 centów, 51 albo czwarty rok, pozdrawiamy, chyba pierwszy. I teraz wpadła typowa holenderska boratyneczka. Każdy ma swoje boratynki. My mamy holenderskie jednocentówki. Marek śmiga tam, a ja z kolejnego dołeczka już go lekko przykryłem. Kolejna krągłość. A tą krągłością jest, zobaczcie, pisze DVC albo OVC i nie wiem co dalej, bo niestety reszta nie do odczytania, ale jest czwarta stara moneta z parku. No skup. Czwarta stara moneta z parku. No pięknie, naprawdę pięknie. Jest super. Chyba mam kolejną starszą monetę. Coś by się tu na niej chciało przebić. Ale kurczę, nie wiem co za żadne skarby. Jest taki ten grynszpan na niej. Obrośnięta fest. Może jak poleży trochę we wodzie, to to zejdzie i będzie coś z niej widać. Marek mnie dogonił, a ja teraz z tej dziury tutaj mam guldenika. Pozdrawiam, rocznik 1970. Cały czas się powtarzam, że tutaj ta strona tej monety to jest przepiękna. Lecę dalej. Może nie misiaczki, tylko już tygryski, nie? Normalnie pięknie jest. Jak mi się podoba, jak ja sobie ryję w koło tutaj. Przed chwilą tego guldena, co wykopałem, widzieliście. Potem 5 centów nie widzieliście. A teraz pokazuję wam następnego guldena. Patrzcie, jak siedzi pięknie jeszcze sobie w ziemi. Nie był głęboko, tak jak widzicie. Zaledwie może 3 cm. Zaledwie może 3 cm. I ten rocznik tego guldena to o, przepiękny rocznik. Pozdrawiam wszystkie 77, bo to jest bardzo zacny rocznik również, nie? No, także co? Lecę dalej. Jest kolejna moneta. Tam w korzeniach ją drapałem. Tu wyskoczyła. Tu wyskoczyła. I to ponownie będzie kolejna starsza monetka. Normalnie coś pięknego. W parku stare monety kopać. Spróbuję ją troszeczkę przemyć i pokażę jeszcze raz. No niestety, kochani. Na dzień dzisiejszy nie za bardzo na niej widać, ale jest druga taka sama. Ona ma te trzy herby tutaj z jednej strony.
Także nic więcej Wam nie powiem, ponieważ widać to, co widać, czyli prawie nic nie widać. Weź no skup. No, o, tu ma te herbiki z lewej, u góry, na dole. Także co, no zostawiamy, może się odmoczy troszkę, będzie lepiej widać coś kiedyś, jak się spróbuję doczyścić. A jak nie, to nie ruszamy. No i co? Kolejna monetka. Ja już ją widzę. Stąd się odbiła, zleciała troszkę niżej. Dobrze mówię? Nie, jednak odwrotnie, tam się odbiła. A tu jest. No widzicie, następna piąteczka Julianowa. Ta niestety dostała z kosiarki. Wygląda jak wygląda, ale jest krągłość. Jest kolejna krągłość. Kolejny dołeczek. I coś znowu. A co to? A wydaje mi się, że 5 guldenów Juliana. Tak jest. Nawet nie Juliana, tylko Beatrixowskie. 5 guldenów. 88 rok. Pozdrawiamy. Kolejna krągłość. Dobra, przeleciałem do Marka. Marek się chwali.
Jakiś guzik, nie wiem, co to znaczy W, stary też widać, tu stary kolejny.
Patrzcie. Jakiś stary, piękny guzik. Z uchem jeszcze. Zobaczcie, jakie kuty piękne.
Centówki się nie liczą akurat, to tam pół biedy.
Z literką W jak William. William. Patrzcie, ile Marek tego nakopał.
To nie wiem, co to jest za pierścionek, widać jakiś.
Jest jakiś pierścioneczek czy coś takiego.
To nie wiem, czy zapinka, czy kolczyk, czy coś, bo widać, że to na pewno była zapinka jakaś.
Tu mi się zdaje, że to był kolczyk i to był klips, na zasadzie klipsa z tyłu.
Może być.
Jest biżuteria, widzicie. O, patrzcie, jaki świetny, jaki kurde piękny miniaczek. No taki malutki, kurde, fajny. Ale cudo. Patrzcie, no i wpada, wpada nam.
No wpada.
Wpada nam, zadowoleni jesteśmy. Z powrotem lecę do Marka, bo tyle co my się rozstali. Marek już coś, kurde, znalazł fajnego. Patrzcie. I jest dołeczka na parstunio. Jest część na parstunia. No niektóre były.
To są te bez.
To są te bez, dokładnie. To jest ten mniejszy.
A pierwszy takiego, bo zazwyczaj z główką trafiam.
Tak.
No dziagnąłem go, no sorry.
No niestety, ale jest fancik. Kurde, jest. Lecim dalej. Tu nie chciałem nagrywać. 5 centów, tu wcześniej dołek jakieś tam. Kurde, żelastwo.
Sahara niezła. Sucho nieźle.
No. A teraz znowu boratynka holenderska. Patrzcie, jak się jeszcze trzyma. Rozpakujemy wspólnie. Są monetki, są monetki. Ja jestem przezadowolony, bo już mam chyba ze 20 sztuk, także na ten czas, który tu jesteśmy, to jest Mistrzostwo Świata znowu. Jest pięknie. Ale się cieszę. Kolejna nora. Kolejna nora i patrzcie.
I kolejne dwa. Jedna druga guldena. No niestety. Rocznik pozdrawiamy 1980 znowu. Szkoda, szkoda, że nie srebero. Pozdrawiam Jarka. Ostatnio Jarek śmignął pięknego srebrnego 2 i 1 druga guldena. Oprócz tego z boku gdzieś tam kurde dorwał jeszcze jedno guldeniki. No pięknie, ale 2 i 1 druga guldena srebro to już jest piękny klocek, to już jest klocek, a tamten to już w ogóle jest pięknie. Markowski tam, ja tu. Widzicie? Widzicie ją tu? Patrzcie na to. Nie wiem, co to takiego. Ty, jakiś medal wykopałem.
O! A duży, mały?
No taki jakiś, no większy. Jest fest opisany z drugiej strony. Nie wiem, kurczę, co to, ale to nie będzie nic bardzo starego, wiesz, to będzie
Okolicznościowy?
coś z tych czasów, że tak powiem, tak mi się przynajmniej wydaje. Coś tam, kurczę, nie umiem odczytać, bo jest brudny, no. Day at, co tu pisze? I think, nie wiem, w ten sposób przez kamerę nie umiem odczytać, bo jest brudny. Grund grant to me today. Mitte. Kurde, trzeba by było wyczyścić to. No nic, fajna rzecz. Trochę to przeczyszczę i zobaczę, czy się da coś jeszcze tego dograć. Normalnie się troszeczkę spociłem. Patrzcie, jaki dół wywaliłem. Przełączaj. Patrzcie, na półtora pinpointera. Na półtora pinpointera ziemi wywaliłem, żeby wydobyć stamtąd, kurde, przepiękne kwiatuszki na przepięknym kapselku po cholera wie czym. Ale tak bił, że trzeba było sprawdzić, no. Pięknie. Z dziureczki kolejny guldenik, ale zobaczcie, jak temu się oberwało bidokowi. Jak ten dostał z kosiarki. 75 rocznik, pozdrawiamy. No, krągłość to krągłość, a ta już jest troszeczkę inną krągłością. Lecimy dalej. No kochani, patrzcie sami, jak sypie. Dosłownie tam, momencik dalej tam. Wykopałem tego posiekanego, a tu jest następny. A tu jest następny. I znowu 2 i 1 guldena się trafia. No kurczę, przepięknie. Pozdrawiamy zacny 72.
Pięknie dzisiaj sypie monetami. Fajnie, elegancko. Jest przednia zabawa. Marek tam. Zobaczcie, taki nieduży placyk mamy. I normalnie, no, jesteśmy przeździwieni. Bloki przy samych blokach tak ryjemy. Tak ryjemy. No, Marek pozdrawia 9,1, 10 centów. A my tu również mamy z dołeczka kolejną krągłość, którą widziałem. Znowu 5 centów Julianka. Sypie, sypie monetkami. Fant już jest w bryle na wierzchu. Wykopiecie go ze mną. Zobaczymy, czy będzie to 1 cent, czy śmieć. Będzie to 1 cent. Będzie to 1 cent, widzicie? Jak człowiek ryje, to zna te sygnały. Pozdrawiamy zacny 65 rok. Boratynka holenderska kolejna wpada. No sypie zacnie. Kolejny 1 cent. Pozdrawiamy zacny 52. Ale zobaczcie, w jakiej pięknej patynce. Chyba najładniejszy dziś. Zobaczcie, znowu dwie dziury. Z tej dziury wykopałem aluminiowy drut. Z dziury obok, spod korzeni, kolejna starsza moneta. Zobaczcie, i na tej już nawet fajnie widać. 1758 rok. No kurczę, piękności. Takie monetki w parku kopiemy. Śliczności. Idziemy do auta na zasłużoną pauzę. Na chwilę, na jakiegoś browarka. A tutaj teraz taka oto mi wpadła plombeczka cała piękna. Super znajdka. Jak w całości to naprawdę super. Markowski wykopał teraz gościa z Kielc. Pokaż go.
Scyzoryk, scyzoryk, tylko raczej niekompletny.
O! Ty, ale to jest tylko i wyłącznie, kurczę, połóweczka jego.
Mhm.
Ciekawe, gdzie jest reszta.
To nie wcięło.
No. To jest kość słoniowa, chopie.
Dobra, przerwa.
O, okucie, kurde, normalnie z brązu afrykańskiego.
Nie, no to jest rzymskie, ty nie wiesz? A na co?
O.
No takie Rzymianie używali, chłopie.
No. Zadeptuj, zadeptuj. <laughs> Lecimy dalej. Jest pięknie, Marek czyści. Marek czyści, bo podjął. A ja go wykopałem tutaj z tej dziury, patrzcie, przy asfaltowej ścieżce. Przy asfaltowej ścieżce mamy zwieńczenie dzisiejszego dnia.
Nie, niestety zniszczony, ale pozdrawiamy rocznik 55.
Pozdrawiamy rocznik. No tam zniszczony.
Patrzcie. Jest srebero. Jest srebero dzisiejszego wypadu. Tyle guldenów padło, Marek doczyścił. Straszny ma ten taki kurde nalot na sobie, ten leży tutaj w tym syfie asfaltowym we wszystkim, może to jest właśnie to. Ale jest zwieńczenie dzisiejszego dnia. Sypię dalej, sypię dalej.
Idziemy. Idziemy.
No i jest coś pięknego. Marek jest tam za drzewkami, a ja tutaj znowu z korzennych czeluści wydrapałem, patrzcie. Jeszcze jest razem z bryłeczką pięknie sklejona. Ona mi zjechała na dół, wiecie? Ja jej się naszukałem, naszukałem. Potem mówię, przecież jedna bryłka zjechała mi na dół. Kurczę. Zobaczcie, tu mogę skorzystać sobie z uroków pięknej wody, którą mam pod ręką. Nie trzeba pluć na monetę, jak jest coś takiego. Nie wiem, czymże ona by była, bo nic nie widać na niej w tym momencie. I pewnie w następnym momencie też nie będzie widać. Ale jest krągłość. Jest to stara krągłość, więc cieszy podwójnie. Cieszy podwójnie. O, I'm sorry. Ludzie spacerują, a ja na ścieżce tutaj kopię. No coś pięknego. Zostawiłem wykrywacz i dlatego trzeba było ludzi przeprosić, bo chcieli przejść dalej. No super, zakopujemy dziurkę, lecimy dalej. Znowu z dziureczki, pięknie. Tutaj jakaś krągłość wpada. Na ten moment ja wam nie powiem, czymże ona jest, ale widać, już widać, już wam powiem. Piąteczka Julianowa. Piąteczka Julianowa, 57 rok, pozdrawiamy. Ło pani. Ale się naryłem. Nie wiem, nie mam pojęcia, co tam jest za metal. Już się zmachałem fest. Nie chce mi się już tego <laughs> kopać. Zakopuję z powrotem i pomału do auta lecimy. No i jeszcze w drodze do auta udało się wydubać krągłość. Z tego oto dołeczka wyskoczyła już tu. A mianowicie pewnie będzie to boratynka holenderska na bank. Jeden cencik będzie, no dokładnie. Już to delikatnie widzę, że to będzie on. Także krągłość jest. Marek też jest. A tam kopałem tą dziurę, gdzie widzicie tą ziemię rozkopaną.
Przebijało na żelazo, nie?
No, konkretnie. Kochani, my przy aucie.
Głowy spocone, bo ciepełko. Nałaziliśmy się dzisiaj, nazwiedzali, a teraz jeszcze pokopali. Chcemy Wam pokazać, co żeśmy nadubali. Marek mianowicie wykopał 17 monet, a w sumie 18, ale...
19, młody, młody, 2, 1, 2 goldena.
Aha, bo tu w końcu jest 18, tak jest. Ale jak chłopak taki nas... Spotkali nas nasi młodzi chłopcy, troszeczkę żeśmy im się tam pochwalili, kurde, co żeśmy znaleźli.
Holender. Ała.
Prosił, czy może dostać dwa i jedną drugą goldena. Akurat trafiło na Marka, bo Marek tam był przy nich pierwszy. Marek poczęstował chłopaka tym 2 i 1 guldena. Także no co, no u Marka są i guziki piękne, tak jak widzicie, i jakiś pierścioneczek, i monetki, i samochodzik. Jest coś też z biżuterii oprócz pierścionka.
Napastek jest.
Jest naparsteczek piękny tutaj. O, jest kuleczka.
Różnorodność jest.
Jest naprawdę u Marka różnorodność. A u mnie też jest różnorodność.
Wszystkiego po trochę jest.
43 monety w sumie. Zobaczcie, jaki dzisiaj był wypad. Chcę Wam pokazać. Po raz pierwszy mieliśmy z Markiem taki wypad, że tylko ja znalazłem jedną, jedyną 10-centówkę współczesną. Resztę kopaliśmy stare monety. Marek nie ma ani jednej, ani 5 centów, ani 10, 20, 50 eura dwójki.
Nie ma współczesnych.
Nie ma, nie było centów współczesnych. Bardzo mało śmieci. Chyba tu kiedyś z Markiem wrócimy. Zobaczcie, wykopałem 8 starych monet w parku. Są tacy, którzy mówią, w parkach nic starego nie znajdziesz. Więc Sawilius, mówię teraz do Ciebie, jak będziesz oglądał, są monety stare.
Ja mam jedną samą.
Znajdziesz. Jest stara jedna fajna plomba. Jest to jakieś coś.
70.
Najbardziej mnie ciekawi ta moneta, ponieważ jest, nie wiem właśnie co to za moneta, ale jest grubiutka.
Trzeba doczyścić.
Jest no w takim stanie, w jakim widać. Kurde, skup telefonie. Tu by chciało być coś, jakaś facjata czy coś. To mnie najbardziej ciekawi. Są jedyneczki, są 25, dziesiątki, piątki, są jednoguldenówki, ta jedna pociachana. Są dwa razy po dwa, jedna guldena, jest te 10 centów, jest 5 guldenów, jest ten medal, coś tam na nim widać. A najbardziej co cieszy tygryski?
Jest srebro!
Jest sreberko, jest sreberko, 55 rok, wykopany prawie spod asfaltu, dlatego chyba tak wygląda, jak wygląda.
Nie zapomnij, że rzymską klamrę kopnąłem, tylko zostawiłem, bo była od rdzy, to stwierdziłem, że dla następnych pokoleń zostawiam, bo po co mam takie, po co mam klamrę rzymską do rdzy zabierać, jak mi i tak się nie przyda.
Dla potomności. <laughs> No po co mamy zabierać? No ta. Także co? Zapraszam, vlog Rafika. Jak się komuś coś podoba. Komentować, lajkować, subskrybować. Pozdrawiamy. Miłego przyszłego całego tygodnia.